Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Mocny Fundament. Cieszę się, że dzisiaj wspólnie możemy studiować Słowo Boże. Mam pewien szczególny temat, który chciałem dzisiaj poruszyć z Wami, drodzy słuchacze, aczkolwiek nie jestem na tyle jeszcze ogarnięty technicznie, żeby wszystkie te teksty Wam wrzucić jako slajdy na przykład, żebyście mogli sobie to czytać i tak dalej. Więc umówmy się tak, że jeden główny tekst przeczytam, jeśli chodzi o dzisiejszy temat. Natomiast wszystkie inne teksty, o których będę wspominał, umieszczę później w opisie pod odcinkiem, ok? A dzisiaj chciałem, żebyśmy wspólnie um, zagłębili się um, nieco w temat związany z olbrzymami, z synami Bożymi, córkami ludzkimi, dlatego że są różne dziwne i poniekąd ciekawe też teorie związane z tym, co to może oznaczać. Konkretnie chodzi o fragment z pierwszej Księgi Mojżeszowej, z Księgi Rodzaju, z szóstego rozdziału i tam um, wersety od pierwszego do czwartego, z naciskiem na czwarty werset. A kiedy ludzie zaczęli rozmnażać się na ziemi i rodziły im się córki, ujrzeli synowie Boży, że córki ludzkie były piękne. Wzięli więc sobie za żony te wszystkie, które sobie upatrzyli. I rzekł Pan: Nie będzie przebywał duch mój w człowieku na zawsze, gdyż jest on tylko ciałem. Będzie więc jego życie trwać sto dwadzieścia lat. A w owych czasach, również i potem, gdy synowie Boży obcowali z córkami ludzkimi, byli na ziemi olbrzymi, których im one rodziły. Są to mocarze, którzy z dawien dawna byli sławni. I teraz pytanie brzmi, kim są synowie Boży? Kim są córki ludzkie? Um, dlatego, że jest dużo dziwnych teorii na ten temat, a jedną z najpopularniejszych, o ile nie najbardziej popularną, jest pogląd, że upadli aniołowie spłodzili olbrzymów z, ze śmiertelniczkami. Troszkę to trąci taką jakby grecką filozofią, gdzie bogowie zstępowali na ziemię, żeby obcować z, z nimfami, obcować z kobietami, rodzili się półbogowie, herosi, na przykład Herkules był takim półbogiem, półczłowiekiem, czy, czy Perseusz, czy inni, czy Czy Biblia mówi o czymś takim? Gdybyśmy wgłębili się w pewne teksty, które, tak jak powiedziałem, umieszczę w opisie na, na dowód tego, że to, co przedstawiam tutaj, jest jak najbardziej zgodne z Biblią, to odnośnie synów Bożych możemy pójść w trzech różnych kierunkach. Otóż synowie Boży, według między innymi Księgi Hioba, oznaczają aniołów. Faktycznie oznaczają aniołów. Stąd też prawdopodobnie wziął się pogląd, że to aniołowie spłodzili potomstwo w postaci olbrzymów, półnadnaturalnych ludzi, tak, w, ze śmiertelniczkami. To jest pierwszy pogląd. Drugi pogląd, też w oparciu o Biblię, bo to określenie synowie Boży dotyczy trzech różnych grup. Synami Bożymi są nazwani królowie, chociażby. I istnieje taki pogląd, że synowie Boży, czyli magnaci, ci, którzy byli wysoko postawieni, oni brali sobie kobiety spoza kręgu królewskiego, spoza tego rodu znamienitego i płodzili z nimi dzieci, którzy byli mocarzami później wielkimi i tak dalej. Natomiast no, ten pogląd jest już chybiony chociażby z tego względu, że nie ma tutaj mowy o żadnym królestwie czy królu. Nawet słowem nie jest tu wspomniane. Wcześniejszy pogląd też do końca nie ma rąk i nóg, że tak powiem, dlatego że Jezus wyraźnie powiedział w Ewangelii Mateusza, że aniołowie się nie żenią ani nie wychodzą za mąż. Stąd też mówienie o seksualnych tutaj jakichś powiązaniach pomiędzy demonami a córkami ludzkimi no, jest niedorzecznością, skoro sam Jezus powiedział, że jest inaczej. No i istnieje jeszcze trzeci pogląd, gdzie synami Bożymi byli nazwani potomkowie Adama, potomkowie Seta później też. Adam był też nazwany synem Bożym. I to najprawdopodobniej jest najbardziej trafny i najbardziej właściwy, zgadzający się też z kontekstem zarówno wcześniejszym, jak i późniejszym samej Księgi Rodzaju, dlatego że wcześniej przed tym fragmentem z szóstego rozdziału czytamy o genealogii Adama, potem natomiast czytamy o genealogii Seta. Bóg zakazał łączenia się świętego nasienia z nasieniem zepsutym, zdeprawowanym, z potomkami Kaina. Natomiast niestety potomkowie Seta z tej sprawiedliwej linii zaczęli łączyć się z córkami Kaina i płodzić potomstwo. I tutaj jest to przetłumaczone jako olbrzymi. Tam występuje e, słowo Nefilim, które oznacza właśnie olbrzymów, tak? E, źródłosłów tego słowa e, nie jest do końca znany. E, można go upatrywać e, albo w hebrajskim słowie pala, które oznacza kogoś niezrównowanego, niezwykłego, niesamowitego. Ale może się też wywodzić od słowa nafal, które oznacza upadły, zdegenerowany, zepsuty. Więc jeżeli by wziąć pod uwagę rdzeń, źródłosłów w ogóle tego słowa Nefilim, moglibyśmy doszukać się tego, że oznacza on po prostu ludzi, którzy byli niezwykli. Pod jakim względem? No byli duzi, byli mocarzami też, tak jak tutaj jest powiedziane, e, którzy z dawien dawna byli sławni. Byli po prostu ponadprzeciętni, ponadprzeciętni siłą, wyglądem, e, mogli być właśnie więksi od innych i tak dalej. E, no i też to słowo nafal e, odnosi się często do, do takich dzikich plemion, najeźdźców i tak dalej, więc mogli to być ludzie dzikiego usposobienia, co zgadza się też chociażby z czwartą Księgą Mojżeszową, z trzynastym rozdziałem, gdzie jest opisana mm, sytuacja, gdzie zwiadowcy zostali posłani do ziemi kananejskiej i przychodzą i mówią, że tam są Nefilim, tam są olbrzymi, ta ziemia jest nie do zdobycia i tak dalej. E, więc to były takie dzikie plemiona, plemiona ościenne, znane ze swojej bitności, wojowniczności i Izraelici słusznie mogli się ich obawiać, ale zapominali, że mają po swojej stronie Boga, który jest wszechmogący, prawda? No ale to już jest materiał na inne rozważanie. W każdym razie z tej krótkiej analizy, którą wam przedstawiłem, i z tych tekstów, które później też umieszczę w opisie, można wywnioskować, że szósty rozdział Księgi Rodzaju nie mówi o aniołach czy o królach, którzy współżyli z kobietami, ale mówi o potomkach Adama i Seta, który pojawił się w miejsce Abla, który został uznany za sprawiedliwego.
Zmieszali się z potomstwem Kaina, wbrew wyraźnemu zakazowi Bożemu, i spłodzili potomstwo. Dlatego Bóg musiał zesłać potop, bo jak czytamy dalej, właśnie w szóstym rozdziale Bóg powiedział, że musi zniszczyć całkowicie człowieka, dlatego że jego myśli i dążenia są ustawicznie złe. I teraz nawet na logikę warto jest pomyśleć sobie, czy byłoby to sprawiedliwe ze strony Boga karać ludzkość za grzechy aniołów? Skoro w Biblii jest wyraźnie powiedziane o tym, że każdy sam na sobie karę za grzech poniesie. Od każdego Bóg indywidualnie wyciągnie konsekwencje. Więc czy Biblia sama sobie przeczy? Nie sądzę. Bardziej powinniśmy właśnie skupić się na badaniu bezpośredniego kontekstu. Nie każdy ma możliwość wnikać w teksty oryginalne, w hebrajski, w grecki, w aramejski. Ale jeżeli czytamy ze zrozumieniem, do wielu rzeczy możemy dojść bez tych pomocy naukowych. Mam nadzieję, że to rozważanie okazało się pomocne. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę, jakiś komentarz, może jakieś pytanie, jakieś dodatkowe uwagi. Jeżeli nie zasubskrybowałeś jeszcze mojego kanału, zrób to koniecznie, żeby być na bieżąco z wszystkimi materiałami, które się tutaj ukazują. A ja na dzisiaj żegnam się z Wami, życzę Wam wszystkiego dobrego, Bożych błogosławieństw. No i oczywiście na koniec, prawie zapomniałem, pomodlimy się. Panie Boże ukochany, chcę bardzo podziękować Tobie za to, że mogliśmy dzisiaj rozważyć ten temat. Dziękujemy Ci, Panie, z całego serca za to, że nic tak bardzo nie rozwija intelektu ludzkiego, jak badanie Twojego Słowa. Modlimy się o to, Panie, aby to Słowo zawsze było dla nas czytelne. A jeżeli będą jakieś fragmenty, które nie będą na pierwszy rzut oka zrozumiałe dla nas, spraw, abyśmy z modlitwą i z cierpliwością, z wnikliwością badali Twoje Słowo. Gdy trzeba, żebyśmy sięgali po jakieś opracowania, jakieś słowniki, ale na tyle, na ile możemy, żebyśmy, Panie, samodzielnie badali Twoje Słowo, dlatego że jest ono skonstruowane w taki sposób, żeby nawet dziecko było w stanie zrozumieć i jego zasadniczą treść. Nie mówię, że nie ma tutaj rzeczy jakichś trudnych. Są.
Ale Ty obiecałeś, że dasz Ducha Świętego tym, którzy Cię będą o to prosić. Potrzebujemy, Panie, żeby On prowadził nas w badaniu Twojego Słowa. Ty powiedziałeś, że On wprowadzi nas we wszelką prawdę. Dlatego, gdy będziemy otwierać, Panie, Twoje Słowo, jakikolwiek fragment, niech Twój Duch, Panie, weźmie w posiadanie nasze serca i umysły i prowadzi nasze myśli, żebyśmy zrozumieli, przyjęli i zastosowali to, co pragniesz nam powiedzieć przez Twoje święte teksty. Modlimy się o to w imieniu Pana Jezusa. Amen. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.